Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Smite i kolejny ligowy Joust 1 na 1. Nie wiem, co mnie tak na te Jousty wzięło, ale mam straszną ochotę sobie w nie pograć. Zobaczmy, na pewno, moi drodzy, banujemy Kali jako pierwszą. Po ostatnim moim meczu z Bakasurą przeciwko niemu myślałem, że on też się nadaje na bana, ale okazało się, że jakoś sobie poradziłem i na Bakasurę jest metoda. Nie wiem, jak sobie teraz poradzę, bo mam już jakieś tam swoje założenia. Ktoś tutaj... Co byśmy tutaj wzięli? Ja mam jakieś tam już swoje plany. Ciężko powiedzieć, moi drodzy, kim by tutaj jeszcze można było nagrać takiego sensownego 1 na 1. Spróbujemy wulkanem. Ja bardzo lubię grać wulkanem i teraz uważam, że jest on naprawdę fajnie zrobiony. Przeciwko Thanatosowi. Wulkan kontra Thanatos. Może być bardzo ciekawie. Jeżeli ktoś naprawdę dobrze gra Thanatosem, to będę miał kłopoty. Pan Zawadzki. No i nawet trafiliśmy chyba na jakiegoś Polaka. Zobaczmy. O, pana Zawadzkiego jeszcze nie ma. Jest już pan Zawadzki. Nie ma niestety klanu. Jeżeli gdzieś tam będzie oglądał kiedyś tą grę na YouTubie, to zdecydowanie polecam. Ja sobie tu zacznę od Aegisa. Okej. Okej. Wulkanem można grać na kilka sposobów, moi drodzy. Jednym z tych sposobów jest albo maksowanie wieżyczki i nękanie tą wieżą przeciwnika, albo, moi drodzy, maksowanie innych skilli i nękanie przeciwnika skillami, a nie wieżyczką. Także no, te dwie metody troszeczkę się od siebie różnią, ale obie są bardzo, bardzo skuteczne. Ja jeszcze nie wiem, którą metodę wybiorę, ale raczej tą drugą, czyli męczenie przeciwnika skillami. Muszę tutaj popracować jeszcze nad swoim celem. Na moje szczęście Thanatos jest na początku niezbyt silny. Nie zadaje dużo obrażeń. Natomiast Vulcan już całkiem nieźle sobie radzi. Niestety też Thanatos bardzo dobrze i bardzo szybko się leczy. O matko.
Your middle tower is under attack.
Okej, muszę wracać i niestety myślałem, że Thanatos użyje swojego ulti nieszczęsnego. Ale na szczęście tak się nie stało. Okej, teraz powinienem być już bezpieczny w miarę. Mogę sobie jeszcze kupić coś w razie czego do speedowania, sprintowania.
Your middle tower is under attack.
Może kupowanie tego Aegis Pendanta na pierwszy item to nie jest dobry pomysł, ale na Thanatosa myślę, że może się sprawdzić i przydać. Niestety ja bardzo słabo biję wręcz. Zobaczmy. O, on nie kupuje nawet Aegisa. Taki z niego twardziel. Okej, robię co mogę, żeby zadawać mu jak najwięcej obrażeń. Jednak moje jak najwięcej to wcale nie jest tak dużo, niestety. Okej, im więcej obrażeń mu zadaję, tym lepiej. Sobie tutaj będę stał.
I będę sobie atakował moją wieżą. Co prawda mówiłem, że wcześniej bardziej będę skupiony na skillach, <laughs> ale chyba najwyraźniej będę musiał zmienić taktykę, bo Thanatos jednak jest dosyć sprytny i bardzo dobrze się leczy, co będzie dla mnie dosyć sporym problemem. Ale muszę teraz skupić się na obronie. Nie mogę stracić wieży. Jak zapewne zauważyliście, grając te swoje 1 na 1, bardzo lubię jako pierwszy niszczyć wieżę. Okej. Oj, oj, oj. Próbę podjąłeś całkiem niezłą. Z ulti chciał mnie zaskoczyć. No, nieźle. Nie spodziewałbym się tego, muszę przyznać. Bardzo miłe zaskoczenie dla mnie. Oj, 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 oj. Zdecydowanie za blisko puszczone. Mogłem to dużo lepiej zrobić. Wtedy już by nie żył. Ale cóż. Pomyłki się zdarzają. Teraz będę już starał się jak najmniej, żeby ich było. Będę musiał sobie tutaj przyspieszenie rzucić, bo widzę, że powoli się zbliża.
Your middle tower is under attack.
Okej. Kurczę. Jak bardzo mało brakowało. Może ja tutaj troszeczkę pogonię wieżę. Cały czas boję się właśnie. Cały czas boję się, że mi tu wskoczy na plery.
No, całkiem nieźle, można to też tak rozegrać. Fajnie, że... A, zapomniałem, że chyba wieża niestety nie bije minionów. To jest jej spora wada. Oj, minionów. <laughs> Moja wieża nie bije tamtej wieży, o, w ten sposób. Drugiego ulti raczej nie powinien mieć. Jedyne, co może mnie zaskoczyć, to to, że mnie zaatakuje w plecy. Okej. Pora się wycofać. Coraz więcej obrażeń mu zadaję. Niech on sobie tam puszuje, ja sobie tutaj lifesteala dokończę składać. Dobra. I odpalamy prędziutko.
Your middle tower is under attack.
Dobra, bo i moja wieża jeszcze tutaj sobie poradzi. W razie czego jeszcze ją tutaj zabezpieczę. I myślę, że mogę sobie zrobić blue, bo by mi się przydał zdecydowanie. Mam nadzieję, że nie zaatakuje mnie teraz Thanatos, bo byłbym w potrzasku, ale nie zaatakował. Zauważyłem, że on lubi robić sobie dżunglę i za chwilę wskakiwać gdzieś na plecy. Okej. Wieża mnie powinna ostrzec przed atakiem, chyba że na mnie wskoczy na ulti. To na to już niestety nie będę mógł nic poradzić. O, zlatuje. No tutaj niestety średnio mu się udało mnie zaskoczyć.
No dobrze, no tak będziemy chyba musieli tańczyć ze sobą. Najwyraźniej. <laughs> Nieźle. Nawet się nie spodziewałem, że uda mi się tak pocelować. I czasami sam siebie zadziwiam, powiem szczerze. No ale tutaj prawdopodobnie mnie rozumiecie. Jeszcze chwilę. O kurczę, on już wraca niestety. Jeszcze go troszkę pomęczę. Wystarczy. Muszę zwiewać, ponieważ potrzebuję nowego itemka. A nowym itemkiem, moi drodzy, będzie Rod of Tahuti. Teraz powinienem już naprawdę porządnie uderzać. Możemy tutaj jeszcze troszeczkę uzupełnić Activate'a. Niedługo już będę miał tego ostatecznego. Dopóki nie pojawi się Blue, to tak na dobrą sprawę nie opłaca mi się za bardzo robić innych grupek. Mógłbym to robić dla samego doświadczenia, ale ponieważ wiem, że Thanatos też to robi, to trochę się obawiam, że gdzieś się tam spotkamy. Ewentualnie mogę podkraść jego blue. To też jest jakieś tam rozwiązanie, ale widzę, że on już swoje blue zrobił. Może zabiorę mu Reda? Kurczę, Reda też już zrobił. Wszyscy robią fajnie dżunglę na tych joustach ligowych <laughs> oprócz mnie. Tak, ja już mu zadaję tutaj naprawdę dosyć spore obrażenia. Niestety się nie udało. Źle wycyrklowałem z tym całym ulti. Kolejne ulti dosyć późno.
Robimy teraz taki... Chciałem w odpowiednim momencie albo się zatrzymać, albo się cofnąć, ale niestety nie zdążyłem. Chciałem tutaj chyba za szybko to zrobić. 1450, myślę, że możemy poczekać. Zresztą i tak jeszcze nie żyje. No tutaj zdecydowanie za bardzo się pokusiłem. Thanatos teraz prawdopodobnie zrobi sobie dżunglę. W tym czasie ja będę musiał zrobić sobie blue tutaj.
Your middle tower is under attack.
Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze w tym czasie.
Your middle tower has been destroyed.
No niestety nie udało się. Kurczę, teraz niczym go jakoś nie trafiam.
Waits.
Musi się to koniecznie zmienić. Najgorsze będzie jego ulti. Kurczę, nawet <laughs> nie zdążyłem. Znaczy nie zdążyłem. Nie przeżyłem momentu, w którym w ogóle moje ulti powinno zadziałać. Także to tylko podkreśla, jak Thanatos w późniejszej grze mocno atakuje. Jedyne co to mogę sobie tutaj poradzić zwyczajnie kupując jakieś itemki naprzeciw jemu. Tak, żeby tutaj troszeczkę go spowolnić może podczas tych jego ataków krwiożerczych. Nie wiem za bardzo, co by to mogło być, ale chyba standardowo sobie kupię po prostu Liona i Witchblade'a. One się świetnie sprawdziły i na Artemis, i na Bakasurę. Także myślę, że powinno dać radę. Boję się też trochę tych jego tutaj wyskoków takich.
This will serve me well.
Dlatego pokuszę się tutaj o kupno tych wardów. Tylko nie wiem, czy będę miał tutaj możliwość ich rozstawić.
Your middle phoenix is under attack.
No i co, uciekniesz? Uciekniesz. To sobie uciekaj.
Who forged this strange thing?
Okej. Nie wiem, czy tutaj za długo w bazie siedziałem, czy to on po prostu tak momentalnie mi przypuszował. Zaraz zobaczymy, co ile tutaj mi elegancko kosztuje. Defense. Defense. To kosztuje 2250. Dosyć drogo, ale myślę, że powinno mi się udać uzbierać odpowiednią kwotę.
Structural reinforcement.
Co byś tu chciał? Paskudo.
You cannot escape death.
Kurczę, już się uleczył. Dwoma uderzeniami praktycznie. No i jak tu walczyć, moi drodzy, z Thanatosem?
My finest creation, just something I whipped up.
<laughs> Nic go po prostu nie tyka. A na pewno nie moje ataki wręcz.
Just something I whipped up.
No nic, trzeba po prostu próbować. Będę go tu odpuszowywał, jak tylko będę mógł. Ale przy tym też nie mogę się za bardzo wychylić, bo mogę popełnić przy tym błąd. O Jezu, w którą ja stronę tą wieżę postawiłem? No nie, dobrze, nie, źle ją postawiłem. W tą stronę miała być. Jakoś mi się, nie wiem, niefortunnie tak postawiło.
I'll be as tough as hardened steel. Your middle phoenix is under attack. You have slain an enemy.
Udało się jeszcze uratować Feniksa. Komentarz Thanatosa how ironic jest po prostu idealny w tym wypadku. Nie wiem, czy uda mi się tutaj coś przypuszować. Mam nadzieję. Boję się też, że Thanatos może teraz na mnie wpaść ze swoim ulti.
Okej, teraz już nie pozwolę mu spuszować. Trzeba go wypatrywać na horyzoncie. Czy mi tu nigdzie nie spada na głowę. Okej, może to głupie było, żeby wracać do niego. Muszę się teraz szybciutko uleczyć.
I'll be as tough as hardened steel.
Ile? 950 to trochę za dużo. Jakby mi się udało zrobić tą grupkę tutaj, która trzyma blue. Cały czas on tutaj kombinuje, żeby sobie zrobić na skróty tego mojego Feniksa. Nie mogę mu na to pozwolić. Jakby wpadł na ulti pod mojego Feniksa i zaczął go ostro naparzać, no to by mu się to udało zdecydowanie. Ale teraz obawiam się, że po prostu nie ma szans. Kurczę, moja wieża bije za 200. Także jest to całkiem, całkiem dużo. No i tak będziemy się skradać do siebie. Widzicie, bardzo, bardzo oszczędzam swoje ulti. I fajnie, że się cofnął. W końcu będę mógł sobie kupić tego Witchblade'a do końca. No i teraz, moi drodzy, to już same consumables.
Może nawet uda mi się jeszcze zrobić blue. Tak na super hiper prędkości. Chyba że on już mi zrobił. I jeszcze się zabezpieczę na wszelki wypadek wardami. Kurczę, mogłem tego tyle nie kupować.
Serve me well. Hell awaits you. Who forged this strange thing?
Myślałem, że będzie chciał zniszczyć tego Feniksa. A on sobie po prostu rzucił w moją armatkę tą swoją kosą. No czuję, że to będzie kolejna długa batalia. Bo tutaj tak naprawdę kto pierwszy popełni błąd, ten traci wieżę. Czy tam traci... Proszę bardzo. I to bez używania ulti, co najciekawsze. Chyba Thanatos albo się nie spodziewał tego, że Vulcan zadaje tak duże obrażenia, albo nie wiem. Teraz tak na dobrą sprawę dla mnie liczy się jedynie to, żeby zniszczyć tego Feniksa. Nawet za cenę życia.
You can be sure it would have been so easy.
Okej, przeżyłem.
Bare your souls to me.
I znowu go zabiłem. Normalnie większość damage'u, który mu zadałem, był basic atakami. <laughs> Niesamowite. Nawet jeszcze nie zjadłem tej potki magicznej. W sumie mogłem zrobić to wcześniej. No dobrze.
Spróbujemy zniszczyć Feniksa. I <laughs> próba zwycięska, moi drodzy. Tutaj macie buildy nasze i nasze statystyki. Tutaj miałem przewagę w zabiciach, nie tak jak w poprzedniej grze, którą grałem. Kim ja tam grałem? Kurczę, wyleciało mi z głowy. W każdym bądź razie statystyki były przeważające na stronę przeciwnika. Natomiast tutaj, moi drodzy, myślę, że sobie całkiem nieźle poradziłem. Mam już 100 tych tribute pointsów, także w następnym meczu będę już mógł ubiegać się o awans do kolejnej tutaj rangi ligowej. I moi drodzy, jeszcze tylko wam się pochwalę. Odkąd zacząłem grać te 1 na 1, jak widzicie, wszystkie mam zwycięskie, jakoś się nimi ostatnio zająłem. Nic oprócz tego nie grałem, tylko te 4 1 na 1 i jak na razie całkiem nieźle na tym wychodzę. Myślę, że teraz w tym meczu, który będzie na przełomie właśnie brąz 4, brąz 3, to podejrzewam, że będzie mi dolosowywało ludzi, którzy są w tej samej sytuacji, czyli każdy będzie chciał naprawdę, naprawdę mocno bardzo wygrać. Także na ten meczyk ja na pewno wezmę sobie jakiegoś kosiciela, którym grałem zdecydowanie częściej niż kilka razy. No i dobra, to by było na tyle, moi drodzy. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że te ligowe 1 na 1 Wam się podobają. Jeżeli tak, to oczywiście komentujcie i oceniajcie. Widzimy się w kolejnym materiale już jutro. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.